Był szczupak.
Dobra, był szczupaczek.
Zawrócił. Nieduży, taki z 50 może. Nie wiem właśnie, czy to był szczupak, czy to był coś w miarę dużego. Do 18 wyszedł, ale do 12 już nie bardzo. Coś wyszło. Wygląda na szczupaka. Jest.
Szybka akcja. No i tak to właśnie zaczyna się. O. Kolego. O, rybka nawet fajna. Nowy kolor od Dominika. Za dużo z niego nie zostało tam. Dwunastka po prostu wpadła w niego jak... Ojej, jej, jej, oddaj, oddaj, oddaj. Ale ją tam zażarł. Musiałem puknąć o dno i wtedy ona się... Dobra. Musimy chwilkę wziąć go tutaj, tak. Zablokować. I za chwilkę będzie akcja. 12,5 cm nowy kolorek. Pięknie się mieni. Rybka zaraz zobaczymy na szybko. 50, no 54 centy. Za chwilkę jeszcze pomiar na szybko z tego. I do wody, tylko że jeszcze ja biorę w aplikacji Fiskę w zawodach. Dlatego nie zawsze widać wypuszczanie. O, bo tych ryb... Opa, zrobimy jeszcze tylko tak na szybko. Wzrok wypuszczę. Mamy łobuza. Rybka na 54, jeszcze tak chwilkę go wrzucę tutaj do podbieraka. Niech sobie chwilkę odpocznie. O, jest smoczek. O, widać, że spoko. Da radę. Dość głęboko zażarł tą 12,5 cm. O, widzę, że ma się dobrze. No nic, czas go wypuścić. Jak już sobie dobrze tutaj radzi, to chwila na pomoście. Tak, te zaporówki. Dobra. Ciach, na razie. Niech sobie, ale tam ładnie zszedł w dół. Nie zawsze widać, że wypuszczam ryby, bo nie zawsze mamy dwie baterie ze sobą. A jak biorą, to niestety zazwyczaj tylko i wyłącznie starczy na nagranie ryby wyciągniętej, pomiar i cała reszta. Działam dalej.
Pierdolą drugi. Ale się spiął. Walnął drugi łobuz. Dobra, chyba stąd pójdę. To nie było zielsko, to była ryba. Dobra. Nie będziemy, jeszcze rzucę sobie tam troszkę w lewo. Muszę dokręcić trochę hamulec, widzę, bo... Dobra, jest żarcie. Trzeba tu przyjść i przypilnować ich.
Jakiegoś poperka tego. No. Kurczę, to powiem wam szczerze, że to nie wyglądało konkretnie na szczupaka. Nie wiem, czy to nie był konkretny pasiak. Jest. Jest, jest, jest. Szczupak kolejny. Mówiłem, że szczupły.
Ło. Kolejny łobuz. Uuu, ten jest grubszy. Ale pięknie. Ale dostał. Druga ryba z tego samego pomostu, ale będzie fajny materiał. Uuu, zobaczcie. Ten kolor robi robotę tej jesieni. Mówię, że strzelił. Tylko aby, aby. Zobaczcie, jaka piękna przynęta. No ta jest rybka na 6 dych. Tak jak mówiłem, ja mierzę rybki i do... Zaraz będzie kolejne wypuszczanko. Tak jak mówiłem wcześniej, tam ktoś na YouTube mówił, że część tych ryb dostaje ode mnie w łeb, ale no niestety tak nie jest. O, mamy go spokojnie. O. Jak jest podbierak i typowo się udaje na rybki, to jest tak, a nie inaczej. Proszę zobaczyć. O, ale nowy kolorowy kot od Bratkobaits. Może bez tych piórek, żeby nie było, że jakiegoś koguta. No guma po dwóch rybach wygląda tak. Po prostu mi chyba smakują. 12,5 centa. Ale ten kolor tak pięknie się mieni. No trzeba mieć go w pudełku na zawody. Film prawdopodobnie po zawodach wrzucę. Ale co tam. I wypuszczanko. Niech on się tutaj trochę weźmie, ogarnie. Dwie ryby z tego samego miejsca. O, ten to już jest żywiutki, bo tylko dostał delikatnie. Fajna ryba. Wyjechała. Op. Zdjęcie nie mam z rybą, co prawda, ale chyba nie ma istotnie. A, może właśnie zrobię film pod wodą, jak ucieka sobie. Jest tak do tego taka możliwość. Zawsze zapomnę. Ten już się taki nadaje, no bo 6 dyszek to już jest akurat taki, a nie inny. Żeby nie było, o, jeszcze go zrobimy tak. Opa. Rybka na 6 dyszek. Opa, ile się nagra, to się nagra. Opa. I robimy teraz tak. Kamera pod wodę. O, jest łobuziak. I o to chodzi. Bratkobaits.
Fotokomórka. Jest, jest. Ale pięknie świeca. Osiemnastka. Nowy kolor. Ach. Tym razem na osiemnasteczkę. Na dozbrojce. Ale tłuściutki. One tu mają fajnie, dobrze. Guma cała, 18. Teraz jeszcze tylko trzeba wziąć i wydostać. Dobra. Trzeba wziąć i elegancko ogarnąć temat. Do za chwilę. Dobra, mamy łobuza. Niech się trochę tutaj dotleni, bo dostał tam troszkę głębiej. O, pobujamy z nim trochę. O, już ruszył. Rybka na 53 cm. O, nieźle.